Witajcie ponownie. Udało nam się znowu wejść. Postaram się Wam jak najwięcej tego ukręcić. Przędzalnia, a później to było części samochodowe. Wow, jak tu fajnie. Ja muszę Wam to pokazać. Jest ogromne. Po prostu to jest ogromne. Jauć. Fajne. Tylko że no niestety telefonem to niewiele widzicie. Ale nie będziemy szli do końca, bo to bez sensu. Tam nic chyba dalej nie ma. A nie, jest tam coś dalej. Ale tu jest jeszcze coś. To zobaczymy najpierw tu. A, i właśnie na takie coś trzeba uważać. Bo nawet gdzieś był.
O, światło widać.
Wow. Fajnie to wygląda. Ogromna, wielka hala. Ale tam już raczej nie ma po co iść. O, tu trzeba bardzo uważać. A nie, takie. Dobra. Czekaj, kochanie, chcę zobaczyć, co tu jest tu. A, tu jest. To jest jakieś, nie wiem, co to jest.
Tylko nie wpadnij w dół żaden. No wydaje mi się, że tam jest.
A, chcę zobaczyć, czy tu w razie czego jest. Ale raczej wątpię, czy tu można wyjść tędy.
Tu, z prawej strony można być.
No, ale wiesz, ja bym nie ryzykował. O, miałem. Patrzcie, jaki fajny sufit jest.
Tylko spadający.
Patrzcie, jaki fajny. Ja chcę tylko zobaczyć, wiecie co? Czy ewentualnie można się tędy ewakuować. Ale raczej wątpię. Niestety nie można się tędy ewakuować. Trzeba iść wyżej. Tu jest niestety, o, nie da się tędy wyjść, bo to jest pierwsze piętro. Ja mogło być, o, patrzcie, jak to pięknie wygląda. O, moja żona właśnie o tym mówiła. Jak to ma się nam wywalić na łeb, to dziękuję bardzo. Uważaj.
Uważaj.
A, dziura tu, uważaj ty też. Idziemy na wprost. Jak nie, to w razie czego tu jest wyjście. To była chyba, wiecie co, hala jakaś główna, produkcyjna.
Czekaj na chwilę.
O, tu jest wyjście, zobacz, misio. Chodź, spróbujemy, zobaczymy, jak tu jest. W razie czego to się ewakuujemy tędy, a nie piwnicą. Da się tędy wyjść? Spoko. Spoko, luz. A tutaj jest... Tu była prawdopodobnie jakaś winda.
No a ta podłoga jest chyba bardziej nawet stabilna niż tamta. O, widzisz, to już nie trzeba lampy. Ale to jest dokładnie, że tak powiem, to samo. Idziemy zobaczyć, co jest tam dalej. Ale raczej tu są drzwi urwane. O, to jest bardzo, bardzo duży teren. Chciałem wam powiedzieć. Zobaczymy, czy to są jakieś schody. Nie, tu nie ma żadnych schodów. A tu nic nie ma. A tu jest główna ulica. Tu. Dobra. Chyba będziemy się, wiecie co, musieli wrócić do innych schodów. Bo tu są takie...
Mogą być i te.
Co?
Mogą być.
Mogą być te? No bo tu są... Chcę wam pokazać zarąbiste schody. O, proszę. Metalowe schody. To jesteśmy na pierwszym piętrze. Ale ja wam nie będę chyba filmował, wiecie co. O, tu jakieś te. No właśnie, możesz to zrobić jakieś, nie wiem, rury. Jestem tak wycykany od tych schodów, że to poezja. Jeszcze idziemy zobaczyć tu. Znaczy przed chwilą tam na ten dach ktoś szedł. Jakaś młodzież. Więc dobra. Jak będzie coś ciekawego, to wam dalej nakręcę. Od 83 albo 93 to zostaje opuszczone. Dobra. Straszne są te schody, wiecie? Jak mam powiedzieć, co przeżyłem najbardziej creepy, to te schody. Dobra. Zobaczcie, chciałem wam pokazać, w jakim stanie już to jest. To już jest trochę... O, tu już się dach zawalił częściowo. A po tyle latach to nie ma się co. Tam jest dziura dalej. Może zoomuję wam. O, tam jest dalej dziura.
Boże święty, zobaczcie, jak to wygląda. Tu to było metalowe. A tu jest drewniane. A i jeszcze wam pokażę coś fajnego. To są pozostałości po szybie i winda. Kawałek. Ale to jakaś towarówka była chyba. Wleźli na górę. Tu jakaś młodzież jest z nami. O, widzicie? Jezus, wiecie co? Mam uczucie, jakby ta podłoga miała się zapaść za chwilę. Ale to jest chyba jakieś toalety, prysznice? Heh. Ale zobaczcie, jakie widoki stąd są. O, jakie widoki. O. Dobra. Jesteśmy na dachu. Muszę bardzo uważać, jak tu chodzę, bo tu są, zobaczcie, takie zapadliny, że tak powiem. I trzeba bardzo, bardzo uważać. Ale to jest to, co chciałem zobaczyć. Wiecie co, ja będę szedł bliżej barierek, to w razie czego będę się mógł złapać. Jezu, jak mi się nogi uginają, ale widok niesamowity stąd jest, dobra. Dobra, wiecie co? Obkrążymy to dookoła. Chcę wam pokazać, jaki stąd... O, jeszcze słoneczko świeci za tym. Schody są drewniane i jest normalnie Meksyk. Jezus Maria. O, tu jest jakieś coś. Tam dalej. O. Tu gdzie są ten komin. Ja wiem, że to jest jakość taka średnia na jeża, ale mam nadzieję, że widzicie w kamerze. To jest następny cel naszej eksploracji. I mam nadzieję, że tam wejdę, bo tam chciałem bardzo wejść. Ja się stąd ewakuuję. Tak jak zawsze bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmiku. I zapraszam do następnego razu. To trzymajcie się, cześć.